Hej, siemano, witam wszystkich serdecznie, ja jestem Divioner, to jest Europa Universalis trzy, budujemy Imperium Polskie, lecimy z koksem. Teraz musimy tutaj y, głównie skupić się na eliminacji buntów, <clears throat> a następnie obsadzić te dwie prowincje, które udało nam się zdobyć. Oż w mordę, ja ci dam, ty cesarzu, capuje jeden wredny, musimy wczytać, bo zażądał od nas nasze świeżo zdobyte tereny, które niestety wpływają pod cesarstwo rzymsko-niemieckie i musimy je wy wypiąć stamtąd, bo będzie dupa blada, za każdym razem będzie chciał te prowincje dwie od nas cesarz. I albo oddamy mu je, albo je nie oddamy. A następnie robimy to w ten sposób. Jeżeli nie chcemy mieć nic kontaktu z cesarstwem rzymsko-niemieckim, to klikamy sobie na prowincję, klikamy sobie decyzje dotyczące prowincji oraz musimy mieć y, odpowiednią ilość urzędników. Jeżeli chcemy dwie prowincje, to musimy mieć dwóch urzędników. A tak się składa, że akurat mamy dwóch urzędników, czyli po prostu klikamy y, opuść święte cesarstwo rzymskie. Rzymskie, tak. Nie wiem, rzymsko-niemieckie powiedzieć. Opuszczamy i teraz pocałuj nas w dupę cesarzu yy, Ba- Brandenburski. Kurde, no. I oż w mordę, uzurpator. Uzurpaturę. O rany, ale co to? Gdzie my tą armię mamy? Armię! Gdzie jest pospolite ruszenie? Nie ma pospolitego ruszenia, a ja nie włączyłem, a nie, włączyłem stoper, jest dobrze. Chwilunia, bo się trochę skarbiłem, a to nieładnie. Jestem dzisiaj w, w, w znamienitym humorze. Mamy trzy tysiące, a to pewnie dlatego, że sporo armii nam umarło podczas tej wojny. I po prostu nasze zasoby militarne e, tak spadły, że nie mamy co utrzymywać, ale musimy się zająć e, buntami, a przeważnie fanatykami religijnymi i uzurpatorem, ponieważ mogą stworzyć nam państwo uzurpator, a tamte katabaluchy religijne, oż w mordę, aż takich tutaj Zmieniają właśnie na inną wiarę. A katabasów mamy ograniczony przyrost. Siódemka idzie tu. Dwudziestka leci na tych dziesiąt, dziesiątkę tą z Liguły, tak? Liguła to chyba jest. Co to mnie się tak swiesiło? Eee! Co to mi się tak się zwiechło? Dobra. Udało nam się pogromić cztery tysiące e, wojsk e, uzurpatora. Tutaj widzę, m, bracia czescy już lecą do swoich prowincji. Na nie Hernanie. Dobra. Bunty poszły w diabły. Niekoniecznie, jeszcze tutaj jest bunt. Tutaj ten tysiąc, co on tutaj robi? Tysiąc leci tutaj do tej dwójki. Widzę, jednak Czesi chyba lecą na Lublin, a z Lublina polecą na Racibórz do Moraw. Okej. Uzurpator został roz, rozczaskany na szczępy. Lecimy teraz o wzmocnij podactwo, wolni poddani. Hmm. Arogancja chłopów. Czasami, y, czasami ciemiężeni chłopi zwracali się przeciwko swoim panom, żądając lepszego traktowania i poprawy warunków życia. Wzmocnij podactwo, poddaństwo. Zdarza się, wolni poddani, idziemy w wolnych poddanich. Oż kurde, w takim rogu kozim nam się buntownicy pojawili. No nie może być. Yy, kurde, nie mamy tych, nie mamy piechoty. Musimy coś tutaj skombinować. O. Ast, o ja cię kręcę to znowu. Przeklęte bunty. trzy tysiące zero zero stabilności. Pewnie i dlatego mamy te bunty. Co to mi się znowu tak wcięło? Ja cię kręcę, co to jest? Coś mi się tam włączyło w, w tle, ale już nie będę sprawdzał. Przeboleję. Mm. Jakich mamy tutaj naszych doradców? piętnaście plus do stabilności. Co to ma być? Co to ma być? I dopiero za sześć, prawie siedem lat udało nam się heretyków pogromić. No nie może być. No, no nie wierzę, no co to mi się tak klatkuje.
Coś mi się włączyło, jakieś gówno. Dobra, was tu jest trochę za dużo w tym pułku. dwadzieścia, no, zdecydowanie dzielimy was na pół. Trójka tu. Dwudziestka tu i tu. My tu sobie już damy radę z tymi buntalami. Dobra. Co to jest? No tak nie może być, no. Żeby no mnie się tak chciało, mnie? Dobra, najpierw to rozwal... No co jest w mordę? Nie wyobrażacie sobie, żebym miał kompa za słabego czy coś. Coś mi się tutaj nie gra w tle. No. Jak nic mi coś w tle tu nie gra, mi się coś muli tnie. Łomatko, ale puk. O ja cię, przecież to jest jedna armia cała. Do Polesia, nie, do Wołynia. Albo... O kurde. Albo zostańcie w Podlasiu. W Warszawie. Stłumimy bunty. Stłumimy bunty i będzie... O ja, stabilność. A tutaj mamy już koksa piętnaście mam. Prestiż i tak nam spada. Co to za lipa? Ale patrzcie, jak Turki się tu wgryzły w Szwedów. O! Warchowland! Nordowie. Wikingowie. Tak się dali złupać turasom zwykłym. Nie, nie ustępuję ani krok. A kleja Polska. Nie, bo mi prestiż spadnie. Odwet! No kurde, armia lecić. Lecieć i wyleczyć moje prowincje z buntowników. A te Francuzi coś tu będą siedzieć chyba i czekać na wojnę. A która już będzie jakoś niebawem. Dobra. Casus belli. Bawaria została ekskomunikowana, zaraz się rzuci na nich Austria. To jest pewne jak to, że Wisła nie płynie przez Berlin.
osiem minut gramy. Zdążymy bunty tutaj pozgromić i wszystko będzie cacy. Turasów jeszcze trzeba wygnać, bo jeszcze siedzą u mnie w Kafa. Polska uważa, że jest to jedna z jego prowincji narodowych. W trzydziestym pierwszym marcu tysiąc sześćset czterdziestym pierwszym roku prowincja wyślizgnie im się spod rąk i stracą prowincję narodową. O, do tego czasu my musimy, musimy ich tutaj pogonić, fest Turasów na... Kurde, nie ma już, nie ma już świata, żeby ich wygnać stąd. Dobra. Krym. Buntownicy w Krymie. Arm. osiem tysięcy pułk. Na tych fanatyków religijnych. Sunizmu. Sunizmu albo cynizmu. Sunizm. Dobra, tu już mi się jakieś pułki odradzają. Polska! Widzieliście kiedykolwiek taką imperialną, imperialną Polskę? Chyba nie. Chyba za prędko nie zobaczycie. Chyba że będziecie częściej zaglądać oczywiście na mój kanał oglądając Europę Universalis trzy, ponieważ tutaj jedynie możemy stworzyć państwo, o jakim marzymy od lat. Ta. Mówię wam, dzisiaj jestem w niebywałym humorze, tak więc... O kurde! Coś mi się tu... Coś mi się tu nie podoba. Coś mi się tam w tle włączyło. Jakieś gówno dziadowskie. I nie jest to action. Ale enter. Ty, co tu ta Gruzja robi? A ja chyba wyzwoliłem. W wypadku... Niemożliwe! Niemożliwe! Ja wam dam, niemożliwe. No idźcie po ten siedem tysięcy pułk. W Armenii. Klechy. Katabasy. Wyślij, wyślij. Tu już leci. To nie nasze. Wyślij. A dobra, już są. Wyślij. Wyślij. Okej, lecimy dalej. Hmm. Włączę sobie mapę polityczną. Armenia dziesięć lat nacjonalizmu. Holender.
Te turasy mi tu bunt taki wszczęły, że ja teraz ja mi się odwdzięczę. Wesprzyj bunt. Odniósł sukces. I co? Co, fagasy? Jeszcze, kurde, nie mam bunt tych szpiegów. Coś mi tutaj te szpie ci szpiedzy. Eee. To jeden czort? No nie wiem, no nie wiem, no nie wiem, no nie, no nie może tak być, no nie, no nie. Pomóżmy sobie trochę. No! Dobra. Pieniądze wszystkie nie wtopił. Weź odpowiedzialność na siebie. No co ty? <laughs> Gdzie ja na siebie odpowiedzialność wezmę, skoro mogę zgonić na kogoś? <laughs> No nie, no, no nie, no te buntowniki to mnie denerwują, okropnie. To, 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 się... O, najemnicy tutaj są, co to oni w ogóle mają? Najemników to my nie potrzebujemy tutaj. Okej. Okay. O. Malezja. Albo źle przeczytałem, za szybko chyba coś. O, jaki pół, półcor tutaj jest. Odpoczywajcie sobie, panowie. Musicie odpocząć, nabrać sił trochę. Podzielimy na pół. Bo co za dużo to niezdrowo. A tu mamy dwadzieścia trzy aż pułk. Kurde. No dobrze, może być tak, niech lecą. O ja cię, Chorwacy mi się tutaj... Rycerze jakieś śmieszne. Okej, okej, już tu leci pułk taki, że was pogna hen i daleko. W stanie wojny z Senia, w stanie wojny z Malezja. O, można budować arsenał. Ale to dopiero w przyszłym roku. Gdzie to było? O, o jest, arsenał. A to morski. O! Juhu! Modyfikator lokalnej siły ludzkiej. Czas werbowania pułku minus trzydzieści procent. Koszt zaledwie sto osiemdziesiąt sześć złota. I urzędników w liczbie jeden. Kupim. A co nie stać nas? A co nie stać nas? Poligony, poligon. Idziemy teraz w armę.
Arma musi być, a nie. Arsenał, arsenał. Nam pieniędzy brakło. O! Juhu! No prawdziwą wiarę. Nie ma takowej. Nie, no już myślałem, że tak. Ale jednak nie. Pyk. Dobrze, tu mamy przez Aquileę przejście. O, Bizancjum! Ja to chyba ma casus belli do niej. Święta wojna! I, pokaz i będzie po Bizancjum, ale już wezmę wojnę wypowiem, to mi się tu zaraz wtrynią jakieś hol... O ja, piechota Maurycego! Chyba będziemy mieli co tutaj werbować w tych prowincjach naszych świeżych. Mają, yy, Austriacy mają dwudziestą piątą, mamy dwudziestą czwartą. Jesteśmy gorsi od nich. Ile? dwa tysiące tu Polonii. Pułk Armia Szturm jeden. Armia Kompanire. Kompanie. Dobra, musimy jakiś pół, półcor wysłać. O, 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 udało mi się. Spoko. Yy, oj, ja złoto tu jest, gold. Ale świetnie. Ofensywna, ofensywa muszkieterowie wschodni. Zbudujemy sobie po jednych, żeby tutaj miało co mi w ogóle tu jakieś szturmy, mówię, szturmy, jakieś coś tu oblężać w ogóle, bo bo jest lipa straszna. O, orkowie się nawrócili w końcu na tą. Dobra, koniec. Nie będę ściemniał <laughs> i wymyślał na prędce. <coughs> Prędce. Misjonary. O! Tu wyślemy. Najpierw wschód sobie. No ej, co to ma być? Mi się wcięło. Casus belli, podbój kolonialny. Święta wojna. Lubię takie <clears throat> casus belli. Po tysiączku. Francuzi z kimś wojnę mają, bo w pułkiem ruszyli. Stanie wojny z Delhi. Transwestore Majsrut Taken, Beludżystan i Durani. Wielka Brytania, Rozejm, Francja, Śląsk, Modena, Fryzja i Menteste, Sojusz z Polska i Malediwy. Madleiwy. A, gdzieś tutaj były. Maledie, Madlejewy. To brytyjska kolonia była chyba. No, gdzieś tutaj były te wysepka taka śmieszna. Coś im się chyba zbuntowało. Chyba coś im się tu... Aztekowie! Zamknęli dla nas swój rynek. Wojna! Kurde, myślę, tu statki jakby ten, to może być tam coś ten w Ameryce skubnął.
A ta wojna by była taka, wiecie, wchodzicie... Chyba... O kurde, wielki człowiek mi umarł. Nie no, bez przesady, byklechu, to nie będę tutaj mi na tego, na ten, na salony wpuszczał. Prestiże albo nikczemność. Albo ląd lądową mamy na dziewięć. Prestige. B, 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 albo niesława. Niesława. Dajemy sobie niesławę. A nie, ły jest orka. O! Czasowo! Kończymy za chwilę. Dibudibudaj. Dostępna decyzja narodowa. Szkocja się tu utworzyła. Przeciwko Wielka Brytania. Odwet. A Wielka Brytania w stanie wojny. Zaraz mnie poproszą zapewne i będziemy musieli poimprowizować. Okej. Teraz niech mi się na spokojnie wojska odrodzą. Co tu mogę? Jakiś wzmocniony fort pewnie. O, propozycja jedności kulturowej. kulturowej. Oczywiście. Równość, wolność i braterstwo. Tylko dzisiaj was nie lubię. No ja się znowu bunty. O cię kręcę! A stchań mi się utworzył. A to buntowniki przeklęte! O, nie będziemy tak grali. Teraz to musimy wysłać poka jakiegoś mocniejszego. Może dwudziestkę trójkę im się puści. Nie ma opcji, tylko już tu prowincję skatolicyzowałem, więc będziemy musieli... Pobór do wojska! Masowy pobór do wojska z premią motywacyjną! Damy im pieniądze, będą lepiej nam się tutaj rekrutować. O. Patrzcie. W, Kry w Krymie. Jedność... Właśnie, właśnie, bo tu mamy, mamy rynki, mamy my. Nasz, całkowita wartość naszego handlu. Dobra. Czas zacząć walczyć. Coś mi się wcina. Będę musiał obczaić, co to było. Minisk.
Non sibi sed patria. Anektuj. dziesięć prestige. Dobra. Armę leci tu do przodu. Wyjdźcie sobie tutaj. O ja. Tu, to jeszcze, co tu ma być mi? Tutaj macie iść. Mamy. Właśnie, właśnie, właśnie. Właśnie, właśnie, właśnie. Coś my tutaj musimy potworzyć jakiś nowy ten. W Połock. Coś tu nowego by my zdobyli, gdzie jest żelazo, bo... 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 Kurde, Gruzja. Bo to mamy tutaj... Dobra. Hit. Zbudujemy na workach. Manufakturę z wytworzeniem broni. I jeszcze w Grodnie na wor-, no, też na workach. How much? Tym razem, o kurde. Urzędników nie mamy. Dobrze. A, się znowu bunt w Armenii jeszcze. Przed chwilą coś my uciekali stamtąd. Ciągle im mało. Tym buntownikom. Wy później idźcie sobie tu Podola. Okej. Nie udało się troszeczkę nam buntów tutaj załagodzić, tak więc na tyle by było. Zakończymy, tak więc... Yy, to było na tyle, jeśli chodzi o kolejny odcinek z Europa Universalis trzy. Zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, czołem!